Jeśli boisz się, że A I zabierze Twoją pracę, to uspokajam. Jeszcze nie. Przynajmniej póki co. Coraz więcej osób wykorzystuje w swoim codziennym życiu różnego rodzaju sztuczną inteligencję. I to w sumie nie powinno nikogo dziwić. Możemy w mgnieniu oka przeszukać ogromne bazy danych i wyciągnąć z nich interesujące nas informacje. Problem jednak natury technicznej jest taki, że o ile większość informacji jest zazwyczaj przez nas sprawdzana, to niestety w przypadku takiego czata G P T często bierzemy to, co on nam wyśle, za pewnik, a to prowadzi do bardzo dziwnych sytuacji. Dziwnych, o ile oczywiście dotyczy to, nie wiem, przepisu siostry Anastazji na sernik, gdzie powie, żeby dodać cztery jajka, a nie sześć, bo są sytuacje, gdzie może być znacznie mniej ciekawie. Przykładem niech będzie prawnik z Indiany, który w swojej pracy posiłkował się czatem G P T i przedkładając dokumenty do sądu, wśród nich znalazły się nieistniejące sprawy. Ba, te sprawy nieistniejące były również przez niego cytowane i w związku z tym on sam trafił przed sąd celem złożenia wyjaśnień. I to w zasadzie sędzia go tam wyjaśnił. Bo cytując, przestawienie liczb w cytacie, błędne podanie daty czy literówka w nazwie strony to błąd, ale cytowanie sprawy, która po prostu nie istnieje, to zupełnie inna kwestia. Sam pan Ramirez przyznał się do wykorzystywania sztucznej inteligencji w pracy, ale nie był on świadomy, że ta może generować fikcyjne sprawy sądowe oraz nie znał potencjalnych zagrożeń wynikających z bezkrytycznego używania takich narzędzi. A tych zagrożeń cyfrowych jest naprawdę sporo. Póki co kara nie była aż tak dotkliwa, bo piętnaście tysięcy dolarów, po pięć tysięcy za każdą z trzech sfabrykowanych spraw. Ale w przyszłości może się to skończyć znacznie gorzej. Dlatego w przypadku korzystania ze sztucznej inteligencji i takich czatów również trzeba bardzo krytycznie podchodzić do pozyskiwanych w ten sposób informacji, a nie wierzyć im na ślepo. Już ostatnio przecież mówiłem o znanym cytacie Einsteina, który ponad trzysta lat temu powiedział, że nie powinniśmy wierzyć we wszystkie rzeczy, które przeczytamy w internecie.